Dzień dobry, proszę Państwa, mały update tutaj. Ogólnie dalej jest obiecujący. Ma jakieś tam swoje minusy, ale zaczyna być nieźle. Z Sunderkiem jako taki single target bardzo fajnie, no bo przecież ja mu ciągle psuję armor, a Sunderek co robi? Daje, robi kryta. Za każdym razem, jeśli walisz chłopa z popsutym armorem, nie? Więc po prostu y, walę kryty cały czas. I to fajnie działa z tym, że ja chcę właśnie robić kryty, nie? Ja potem tutaj y, będę dużo mniej, będę tutaj dalej szedł i właśnie dużo tych krytów brał. To, ale właśnie, co? Na przykład czterdzieści pięć procent większy crit bonus i takie rzeczy. Yy, I myślę, że to kurde może fajnie działać. Małe potworki robi. Dość fajnie. Czasem się jakiegoś bone shatterka walnie. Brońki mam takie niezłe, ale takie ra raczej normalne. No bardzo to jest zależne na, żeby mieć dobrą broń, nie? No i to kurde chyba co, z każdym buildem tak jest. Jak to działa, to jest bardzo fajne.
Fajnie, że tak się szybko atakuje i w ogóle. Chodzisz, klikasz. Ja nie mam armora, więc teraz nie mam tej penalty do, do movement speeda. Wszędzie mam evasiona. Już mnie trochę wkurzają staty, no bo ja muszę mieć, żeby mieć, używać tej broni, to muszę mieć siłę. Żeby używać armora, to muszę mieć i dexa, i inta, nie? A żeby pójść sobie, już tu patrzyłem, tu na przykład, no to mm, no to mógłbym sobie zrobić na amulecie Anointa, tak jak tutaj mam. Ktoś nie wie, że się używa takich specjalnych itemków i wtedy możesz y, amulet zrobić tak, że on ci przy okazji jakąś tam wybraną pasywkę daje, nie? Ja na przykład tutaj to się świeci. Patrzysz sobie, że musisz użyć takiego, takiego, takiego itemka, nakładasz i ja wtedy mam tą pasywkę, nie? Mógłbym sobie to zrobić na amulecie, no ale tutaj jak się tego używa, no to fajnie jest tutaj też wziąć te pasywki stąd do atrybutów, nie? No tylko, że ja nie mogę pójść i tu, i tu, no nie? Chyba żeby wyszło, że naprawdę tutaj stakowanie tych atrybutów jakoś tam będzie dużo mocniejsze. No bo zobaczyłem, może przerobię na to. Kurde, powiem wam, że ta lokacja jeszcze tak bezproblemowa to chyba na żadnej postaci nie była. Znaczy mnich tu szybciej biegał i w ogóle... Ale trochę mniejszy damage robił. No tutaj to większość grupek to o tak czyszczę, że po prostu walę raz, a potem Bone Shattera robię i wszystko eksploduje do końca. Albo mógłbym po prostu kliknąć w drugiego potworka. O. No i fajnie. Też jestem ciekaw, ile to ten Herald of Ash robi. On ponoć jest taki dość słaby. Zresztą zobaczymy, wyłączę go teraz. No i kurde, nie wiem, czy tu jest <laughs> jakaś różnica. Wielka zaleta Leap Slama. O, jest taka. No i zajebiście. Wymieniamy sobie. Do widzenia. No i teraz jest tak. Także taki to będzie dziwny dość build. No ale zobaczymy. O chuj! No many to mi brakuje. Ale ono kurde, patrzcie, co tu się dzieje. Hop, następny. No i koniec. Sprzętu nie zmieniałem. Na drzewku to tutaj tylko dołożyłem chyba co dwa punkty od ostatniego, no zobaczymy. Ten Armour Breaker działa tak, że jak tak walę, to często następny potworek jest za daleko. I ja muszę klik, podejść, klik albo rolnąć, klik. Ten attack speed jakoś tak mocno wielkiego znaczenia nie ma. O, muszę podejść kawałek i wtedy następnego walnąć, nie? Że jakby on walił naraz mocniej, jednym hitem, to by było lepiej. Bo to i tak jest szybkie.
O kurde. No to jeszcze lepiej niż... Dobra, robimy Doryaniego, proszę Państwa. Drzewko wygląda sobie tak. W tym momencie. No oczywiście to jest drzewko do levelingu i ono będzie wyglądać zupełnie inaczej. Tutaj od poprzedniego tylko czapeczkę chyba zmieniłem. O kurde, to mnie już wkurza. Bo uniki mi robi.
I can't give up.
Proszę Państwa, no chyba działa to. Zrobiłem sobie taki myk. No i nie jest to mnicho. Tutaj walnąłem sobie to, fajne. A właśnie zdałem sobie sprawę, że to jest zajebiste, bo przecież mój Sunderek, jak ja mam zarmor breakowanego zioma i robię Sundera, to Sunder zawsze krytuje, a tutaj kryt zawsze zatruwa teraz, a trucizna się skaluje z obrażeniami. Właśnie zdałem sobie sprawę, że to jest mądre. Chociaż możliwe też, że to jakiejś wielkiej różnicy nie robi, bo oni i tak giną. Fajnie działa to, ten Wind Dancer, bo to się jakoś tam za atakiem skaluje. Zauważyłem, że to fajnie ich im robi. O, no właśnie.
Ogólnie to odkryłem, że bronie jednoręczne wcale nie są słabe, bo jakoś tak się mówi, że żeby robić jakiś damage, to trzeba robić dwuręczne na woju. A najlepiej to te dwie pały dwuręczne. Co nie? Trzeba Giant's Blooda robić. To. Że możesz dwuręczną broń w jednej ręce, nie? No i fakt, że one robią większy damage, ale jak ja tu fajnie szybko napierdzielam tym, no nie jest to mnicho, ale coś pomiędzy. Tak więc da się zrobić yy, woja, który działa, ale jest szybszy. Pokażę wam w ogóle drzewko. Yy, no drzewko tutaj jest, będzie podobne, trochę podobnie jak ten mój wojo pierwszy, co przeszedłem potem na Energy Shielda. Tego też nie będzie, co to wchodzi w kryt, a tu będzie podobne jak mnicho. Więc będzie cały ten Energy Shield, ten kryt, tutaj to yy, i to. <laughs> Nice. Kurwa, no muszę ponarzekać. Już mnie trzeci raz pod rząd tak śmieć zabił na hita. Do... I tu jeszcze zawsze jakieś cwele mi przyłażą, kurwa. Dobra, to koniec. Albo nie. I ty mi wyjebał normalnie, masz Maxa. To, co mnie strasznie denerwuje, to to, że ten skillek, on niby mnie przesuwa, ale bardzo często się blokuje, czasem cię nie przesunie. Yy, on robi takie, taki jakby doskok, nie? O coś cię odrobinę przyblokuje, no to już, o, tak jak teraz, jesteś przyblokowany, nie? No i plus jak masz paczkę potworków i każdego już tam klikniesz, żeby wybuchł i one dalej żyją, no to już jest to wtedy upierdliwe trochę, nie masz wtedy co zrobić. Zrobiłem sobie, no, combo tradycyjne, oto combo.
<clears throat> To jest w tym skillku strasznie wkurzające. Że on nawet jak już go zrobi, że damage robi nawet, nawet, już ty jesteś blisko, to jednak i tak mechanicznie on jest wkurzający. Bo właśnie tak o, machasz w powietrzu czasem. Na Ice Strike'u jest podobnie, tylko że jako że Ice Strike ci, kurde, masz wręcz teleporta robi, to to dużo mniej czuć. Ale też on ma takie momenty, że kurde, machasz w miejscu i potem po chwili on cię się tepnie do przeciwnika, nie? Potem znowu machasz w miejscu, a innym razem każ- za każdym ciosem cię tepnie, jak Flicker Strike działa. Nie wiem, to jest już taka grubsza sprawa trochę chyba jest z tymi skillkami. No i kurczę, w sumie jest trochę tak jak, jak cały czas na kampanii było, no trochę lepiej, bo kupiłem jakieś tam brońki. Przerzuciłem mu szpej z tego, z mnicha. Także tu wszystko, całe zbrojki, to tutaj jest z mnicha. Jak to działa tak, że rzeczywiście one wybuchną wszystkie na hita, to fajnie. Tylko no, tym się gra teraz jak takim gorszym mnichem, nie? Może by się dało zrobić, dzięki temu, że to jednak jest wojownik, ale to nie jest żadna zasługa tego skilla, że żeby miał więcej Energy Shielda i wszystkiego, bo jednak y, to jest tytan i mam tego, nie?
A tutaj ta część drzewka będzie prawie taka jak w tym moim mnichu, co tam niszczy światy. No jedyne co fajne, że używam pał, no to to, że używam pał <laughs> i po prostu pały są fajne. I ten skillek to tak przyjemnie się go nawet używa i fajnie brzmi to niszczenie armora i tak dalej. To kurczę, Leap Slam Bone Shatter lepiej chyba działa z reguły niż kurde e, sam ten Armor Breaker, nie? Więc tak trochę po co używać tego Armor Breakera, no na single target spoko to jest, nie? Że ja mu niszczę armora bardzo szybko z reguły. No i Sunderek wlatuje potem od razu. No nie? O, teraz niepotrzebnie zrobiłem. No. Wlatujesz na pakę, walisz im Bone Shattera i jest już po sprawie, nie? Więc to jest takie, kurde, że jest to build na Armor Breakera, ale trochę nie trzeba go używać, nie? Na single target pewnie lepiej by było, jak ja bym po prostu Mace Strike'em miał na Mace Strike'u jeszcze, że niszczy armor. Bo na Mace Strike'u pa, bez niczego, tu ja mam czterdzieści trzy tysiące. No, z, tam z Rage'em i czymś tam. A na tym dziewiętnaście, siedemnaście. A to trzydzieści siedem, no to dwa razy więcej niby, chociaż to nie wlicza Armor Explosion, no ale ja bym tu mógł nałożyć sobie Armor Explosion na to, nie? I niszczenie armora po prostu supportem. Używasz Bone Shattera, żeby, znaczy Armor Breakera, żeby używać Armor Breakera, a jakieś tam za bardzo zalet nie ma niestety. Poza tym, że grasz czymś, czym nikt inny nie gra i feeling tego jest spoko w sumie, nie? No i da się tym grać. Zdecydowanie da się tym grać, ale nie jest to jakieś nie wiadomo co. Tyle fajne, że jako ja używam, no, jako że używam jednoręcznych broni, tam, że Leap Slam jest dość szybki dzięki temu, nie? I tego się dość dobrze używa i po prostu mogę sobie tak clearować paki, nie? Walę Leap Slama. Dużo umiera. Na resztę walnę Bone Shattera. I jest spoko. Jakby tak tym grać, że ten y, Armor Breaker jest takim trochę supportem, nie? Takim supportem i na single target.
Zobaczymy, jak będzie wyższe tiery map robił, bo ten mój drugi warrior, co na początku go robiłem i potem trochę pozmieniałem i w końcu go w ogóle nie pokazałem, jak on finalnie wygląda, no to tamten na miękko robi praktycznie wszystkie tier piętnaście, co tam, cokolwiek tam się dzieje, to jest spoko, tylko się boję robić tych, gdzie jest less recovery of energy shield. Nie wiem, któreś tam z tych strasznych robiłem, na przykład jak tam mają ten critical damage bonus, to na miękko robi. Bo on tam ma chyba z dziewięć tysięcy łącznego życia i energy shielda, no to kurde, tam ten ziom wszystko robi, pomimo że tamten używa mm, armora i energy shielda, a tego armora to ja mam może ze trzy tysiące tam, więc on pra prawie nic pewnie nie robi. Może na jakieś takie małe hity. A ten ma kurde o siedemdziesiąt cztery evasion już. Tu mamy wieżę tier siedem. To to są szatany, skurwysyny. Kurwa, kurwa. Cwel jebany. No, że ten lips tam się blokuje na jakichś takich gównach, to jest tak wkurwiające. W ogóle wszystkie skille się blokują na jakimś gównie, tak jak tam wtedy. No stałem przy jakimś kurwa korzeniu i chłop skakał sobie w miejscu, kurwa. To jest tak chujowe tu w tej grze. I co? I żadnego checkpointa nie ma. To na chuj te checkpointy, kurwa, jak jeden jest na początku, drugi na końcu. Bardzo przydatne. Jeden potworek został na środku. Ale fajny checkpoint. No kurde, nie jest to świetna postać, trzeba to powiedzieć wprost. Nie wiem, co tu musiałoby się stać, żeby on dobrze działał. Może jak będzie zamrażał, to będzie lepiej. O kurwa, Divinik mi wypadł.